Siemka, witamy się pierwszego grudnia. Boże, już grudzień. I w tym samym czasie witam Was w vlogmasie numer dwa. W sensie nie dwa. Chyba dwa. Nie wiem, jak to jeszcze będę liczyć, ale pozdrawiam. Dzisiaj wlatuje pierwszy film z koncertu. Co prawda krótszy jaki będzie. Jakby słuchajcie, jak ja gadam. Brat mnie zaraził tym katarem. Więc no, mam nadzieję, że te vlogmasy będą wam się podobać. Wiem, że trochę rzadko będą, ale to po prostu inaczej nie wyrobię, bo mam egzaminy i no wiecie. Więc widzimy się potem. Mnie to jakby tutaj nieważne, chciałam sobie powtórzyć lekturę i zaczęłam od opowieści wigilijnej, która, wigilijnej, która prawdopodobnie w ogóle nie będzie na próbnych. I zaczęłam pisać ogłoszenie, jakby pomocy, to się nie uda. Tak. Hello, ja już wstałam. Jest już drugiego grudnia. Okienko otwieram potem. Idę na dziewiątą i... Czyli idę tylko na próbne dzisiaj. Całe szczęście, bo mam, w ogóle módlmy się, żeby bilety, w sensie meet and greet, już nie gadam dzisiaj, nie umiem gadać. <laughs> Z Bartkiem Kubickim nie kosztowały fortunę. Szczerze, nie zdziwiłabym się, ale błagam was, ja muszę z nim znowu pogadać. Dobra, no dzisiaj próbne. Czy coś umiem? No tak średnio bym powiedziała. Czuję, że będę miała najgorsze wyniki w, ca- w całej szkole. Ale no trudno się mówi, dobra. Idę się ogarniać. Widzimy się już, jak, jak, widzimy się już, jak będę już szła. Siema. Proszę nie zwracać uwagi na to, jak wyglądam. Jakby... Co jest takie zimno, że tu jest lód? Ej, czekajcie, pokażę wam to. Patrzcie to. O, kuźwa lód. No. Dobra. Idziemy na próbne z polskiego. Mam katar. Ledwo gadam. Ale no, próbę trzeba napisać. Więc no. Szczerze, w ogóle się nie stresuję. Tylko stresuję się teraz tymi posranymi biletami. Bo jak będą kosztować ponad pięćset złotych, to bez przesady tej. Rozumiem, koncert koncertem, to jest drogie. Że tak? Siema, wracam do domu. Co tam robi Hobbit? Jakby było na tym, na chyba nowej... Boże, jak ja wyglądam. Te, przecież było z tej, z nowej ery. Hobbit i z C K E też było. Jakby, przepraszam bardzo, jakby...
Hobbicie. Nie no, ale chyba poszło dobrze. Liczę, że będzie pięćdziesiąt procent. Ej, jak ja bo jak usłyszałam, jakie głupie błędy klasa porobiła. Nie mogę. Siema, jestem w domu. Zaraz za piętnaście minut jest sprzedaż biletów na Gen Z. I teraz uwaga. Kolejne okienko, tylko nie wiem, gdzie to jest. Ciekawe, czy będę miała takie problemy z otwarciem jak wczoraj. A nie, a to nie jest na tym, co, na tym samym? Jest, tutaj mamy dwójeczkę. Samerę. Uwaga. Teraz wam, pozwólcie, że nie będę wam tego pokazywać, jak to otwieram, bo wiecie, jak to wczoraj się skończyło. To jest chyba róż. Czy źle mówię? No róż. No taki malutki. Taki perpeciek. Coś koła, ile jego tu jest w środku? Uwaga. No, wygląda spoko. Chyba to jest róż. Siema, kochani. Mamy to. Mamy bilety! Tylko bez meet and greetów, bo z ceną ich powaliło na łeb. Siemano. Ogólnie jest godzina dwudziesta. Ja teraz będę się ogarniać. Pewnie sobie jeszcze coś powtórzę na próbne na jutro. I idę spać, więc raczej nic nie będę już wam nagrywać. Chociaż może jakieś tam urywki. Mam nadzieję, że póki co vlogmasy, co prawda był tylko jeden, ale mam nadzieję, że ten też wam się spodoba. Za rok może będą codziennie. Kto wie, kto wie. Zobaczymy. Więc tak. Widzimy się potem. O Boże, teraz co się stało? Ogólnie pada deszcz, więc lecę do szkoły szybko. Dzisiaj mamy próbne z matematyki. Yy, nie wiem, co to będzie. <clears throat> To będzie tragedia. Będzie matma. Tak. A z polskiego? Ym, znalazłam na necie odpowiedzi i nie jest dobrze. <laughs> Jakby mam dziewięć na dwadzieścia dwa punkty. Tak, tak liczyłam, ale nie wszystkich liczyłam. Na przykład zaproszenia nie liczyłam, bo nie wiem, czy mam dobrze. A tam wiecie, inaczej napisałam niż tam w odpowiedzi czy coś. Więc no zobaczymy, co to będzie. Ale zgaduję z trzydzieści procent, więc to chyba jak na próbne no nie jest źle. Tak mi się wydaje. Dobra. Ja już kończę. Widzowie.
Potem, potem sobie otworzymy kalendarz i narka. Siema, ogólnie wracałam ze szkoły i nie skomentuję, jak mi poszło matma. Um, zadania otwarte były za trudne. Bardzo za trudne. S- spróbowałam zrobić, ale coś nie wyszło. E, zgaduję z matmy. Hmm, poniżej dwudziestu procent. No co, wiecie, to są tylko próbne, nie? Więc tak, już jestem w domu. Jutro angielski. Nie ma. Przypomniało mi się, w ogóle mam piękną bluzkę dzisiaj. Przypomniało mi się, że nie otwierałam jeszcze kalendarza dzisiaj, więc trójka, nie mam zielonego pojęcia, gdzie jest. Tutaj nie ma. Taka długa, czyli to może być albo jakaś kredka, albo nie wiem co w sumie. Chowamy. Tutaj mamy taką trójeczkę. Wyszło. To jest... Tak, błyszczyk. Słuchajcie, teraz to trzeba schować ładnie na miejsce, zaraz wam pokażę. Mamy taki obłyszczyk. W sumie możemy go też zrobić. Uwaga, pierwsze co, to jest zapachu. No, nie pachnie jakoś specjalnie. Ale ma ładny kolor. Uwaga. No, taki różowy. No takie... Prawie efektu nie widać, ale... No spoko. O siedemnastej trzydzieści mam korki z angielskiego. Przed jutrzejszym próbnym. Idę chyba sobie oglądać YouTube'a, bo nie chce mi się jeszcze uczyć. <laughs> Więc widzimy się potem. Pa, pa! No ogólnie... <clears throat> Boże. Wcześniej się nie odzywałam, bo się szybko ogarniałam, bo za późno wstałam trochę. Ale już idę. Uwaga, nie mam kebaba. Tutaj mam jakieś choinki czy coś na jakiś konkurs. Coś tam mówicie. Punkty trzeba sobie dobić zachowania. Pisać te próbne z angielskiego. E, Nie wiem, czy będzie dobrze. Nie, musi być dobrze. Ale raczej będzie lepiej niż matma. Raczej. No zobaczymy. Ma. Ogólnie się nie odzywałam po szkole, nie wiem czemu. A, bo Bianka mnie odprowadzała. I uwaga, otwieramy numer cztery. Teraz pytanie, gdzie to jest? Czekajcie chwilę. Aha, czuję, że to będzie jakiś znowu błyszczyk. Tutaj. Mamy czwóreczkę. Co to jest? Czy to jest zwykła jakaś spinka? Bez jaj. Ej, bo mi spadło. Przykleję to sobie na taśmę, dobra? Przepraszam bardzo, czy to jest zwykła wsówka? Nie, no kalendarzu, no bez jaj. To był w kalendarzu kosmetycznym. W ogóle jest angielski, angielski jak poszedł. Koło dwudziestu pięciu, no nie, idzie dwadzieścia pięć. dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć procent będzie. Albo trzydzieści. Zależy jak mail, chociaż mail poszedł chyba trochę tragicznie. No zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Widzimy się potem. Witam. Dzień kolejny. <clears throat> Boże. Idę do szkoły. No, nie wiem, co jeszcze tu powiedzieć. Dzisiaj zacznę montować tego vloga, bo wcześniej mi się nie chciało. No i nie wiem, co jeszcze wam powiem. Mamy dzisiaj czwartek. No, tak. Siema. Ogólnie jestem ciekawa, jak będzie z dźwiękiem, bo użyłam pierwszy raz... O matko! Nie, nie ruszajcie mi się tu. O, takie, takie coś. Tylko tu mam od razu też światło, więc muszę to gdzieś tu postawić. Żeby tego mikrofonu nie było widać. O! Tak, ogólnie jestem już w domu. Jak widać, pokój jeszcze nie jest ozdobio- ozdobiony na święta. Będziemy to robić już w tą niedzielę, więc to będzie w sumie na następnym vlogmasie. Na drugim. O, dobra. I w ogóle tak, trzeba otworzyć kalendarz. Mam nadzieję, że będzie coś lepszego niż wczoraj, bo nie skomentuję, co wczoraj było. Gdzie mamy piąteczkę?
Tutaj jest jakaś większa, więc może będzie coś fajnego. Tutaj mamy, o, piąteczkę. Więc uwaga, otwieramy. Co to jest? To jest chyba rozświetlacz. Tak mi się wydaje. Teraz challenge, żeby to wyciągnąć. No dobra, nie było chyba takiego problemu z tym, chociaż... Dobra. Mamy to, chowamy. Zaraz wam z bliska pokażę. A mamy coś takiego. Takie o. Halu. Ostrość. Dobra, nie widać. Ale sobie otworzymy i sobie zrobimy swatcha, czy jakoś tak. Jak zwał, tak zwał. O. Czy się mocno błyszczy? Albo to jest puder? O, rozświetlacz. Uwaga. Nawet spoko dotyk ma jakby. A czy to się mocno świeci? Nawet nie widać, że coś mam na ręce. Sprawdzimy jutro. W ogóle ostatni odcinek, w sensie w, w którymś z ostatnim od, os, ostatnich odcinków, albo w jakimś osobnym poza vlogmasami, będziemy robić makijaż wszystkimi kosmetykami z tego kalendarza. Ogólnie kalendarz spisuje się dobrze. Kosmetyki mogłyby mieć trochę lepszą jakość, ale ze względu na cenę chyba nie jest aż tak źle jak za sześćdziesiąt złotych. Więc tak. I to, więc tak, wczoraj zakończyliśmy próbne. I było spoko. Yy, poszło mi... Zależy z jakiego <laughs> przedmiotu. Tak, z polskiego obstawiam około pięćdziesiąt procent. Yy, z matematyki... Mm, wolę się nie odzywać na ten temat już. A z angielskiego z trzydzieści procent. Myślę, że na, jako, jak na próbne to jest dobry wynik. Jakby w, w tych prawdziwych egzaminach w maju. Będę się starać tak około siedemdziesiąt, chociaż, chociaż sześćdziesiąt z każdego. To będzie challenge. Ale no wiecie, jest jeszcze dużo czasu do przygotowań, więc tak. Idę do babci ogólnie. O matko, co z moimi włosami? Jezu, jaka kałuża tu jest. No, ogólnie jest ciemno jak w... Nie wiem, czy takie słowo mogę to używać. Um, o. Wracam ogólnie do domu. Ogólnie to babcia poprosiła mnie, żebym jej pomogła tam jakby tam bombki pozawiązywać, jakby na choi- pozakładać też na choinkę i takie, tak, na takie małe choinki na cmentarz. O matko, jak ciemno, mnie tu ledwo widać. A ja nie mam żadnej lampki przy sobie. No trudno. Wracam. Idę chyba grać w Star Stable.
Właśnie jeszcze muszę dokończyć takie, jakieś tam zadanie z Polaka. Nie. Nie chce mi się totalnie. O, tu jest trochę światło. No, więc już wracam do domu i tak. Pozdro. Siema, mamy szóstego grudnia. Niosę cukierki, bo mam dzisiaj imieniny. I serio, jestem giga ciekawa, czy wezmą cukierki. Zobaczymy. Siemanko, ogólnie jestem już w domu. Tu jest pies. To się zdarzy, to są widzowie. Musisz iść do kąpania. Hmm. Dobra. <laughs> Otwieramy kalendarz. Oczywiście, jak codziennie. Więc uwaga, szukamy. Nie ma. I jest. Tutaj mamy. Tutaj mamy szósteczkę. To będzie coś małego i pewnie znowu jakieś małe główienko. To jest chyba pędzel. Nie, to nie jest chyba pędzel, to jest na pewno pędzel. Taki... No to się właśnie nazywa zapychacze kosmety... tych... makijaży kosmetycznych. Tośka nie wolno. Ale no jest to takie małe. Ale dotyk ma taki średni. No, takie średnie bym powiedziała. Ale to śmierdzi. <laughs> Dobra. Schowane. Teraz... Jezus Maria, ludzie mi latają. Dobra, odkładamy to. Patrzcie, co, co dostałam. Tylko nie wiem za bardzo, gdzie to powiesić ogółem. I jak to powiesić? No właśnie, jak, jak to się wiesza? Przepraszam bardzo. Powiem, że ma taką... <laughs> Przepraszam, Mikołaju. Nie no, hit hitów. Nie, to się jakoś... I nie wiem, skąd to jest, więc wam nie powiem. Mama, skąd jest ten Mikołaj? Drogi. Tak. No. Nie wiem, ale potem się odezwę. Nie wiem, pozdrawiam. Ogólnie są goście u, u mnie jakby, no tak, pozdrawiam.
Siema, dzisiaj jest siódmego grudnia i jest prawie dziesiąta. Kurde, za trzy minuty powinna być na korkach. Jakby długo się ogarniałam i normalnie biegnę wręcz. Nie wiem, co jeszcze mi powiedzieć. E, pozdrawiam. No, ogólnie wracam z, korki, z korków. Mam jest karda. Co stwierdziłam, że sobie kupię do Star Rider, znowu Star Ridera na miesiąc. Co ja kupiłam? Ym, no. Wracam już. Było git. Jeszcze w ponie- Dzisiaj mam jeszcze korki z angielskiego na siedemnastą. Um, I jeszcze w poniedziałek mam korki z matmy też na dziewiętnastą. Chyba. Coś takiego. Więc tak. No, nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Pozdrawiam. Siema. Chyba wiecie co. Jeśli dobrze kojarzę, to było w ostatnim. Halo. Tutaj o. Siódemeczka. Teraz uwaga. Podejrzewam, że to jest kredka. Ale mała kredeczka. Oczywiście kijowo się otwarło jak zawsze. O. To jest... Sprawdzamy, wiadomo jak piszę. O nie, jest... Stała. A chyba wiadomo, co tu piszę. Zostaw suba. Ogólnie pakuję prezenty na święta. Właśnie tu jest dla mamy i tutaj coś jeszcze jest. I no tak. I teraz jest live Gen Z. Siema. Ogólnie niedawno wstałam, dlatego tak wyglądam. I otwieramy kalendarz z dzisiaj. Czyli kiedy akurat ten film wlatuje. Więc szukamy ósemeczki. Ale duże. Jakby... I jestem ciekawa, co tam będzie. Czy jakieś gówno. Otwieramy. Zobaczcie, jak to się otworzyło. Wygląda to na jakieś lusterko ogólnie. I to jest chyba lusterko. Aha. O, to wy. Małe lusterko. No trochę po co mi, ale dobra. Hejka, ogólnie już się z wami żegnam w sumie. Więc jeśli vlog z tego całego tygodnia wam się podobał, zostawiacie łapęcję w górę, subskrybujcie, komentujcie i wpadajcie na mojego Instagrama. Zapraszam. <laughs> Więc widzimy się za tydzień. Pa!